Dzień dobry moi kochani. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym naszym porannym czytaniu energii dnia codziennego. Zobaczymy, z jakimi dzisiaj będziemy mieli do czynienia, jakie mogą nas prowadzić, jakie mogą być nam przychylne. Pięknie dziękuję Wam za wszelkie wyrazy Waszej a, wdzięczności, aprobaty, wyrozumiałości, e, dobre słowa. Pięknie, pięknie Wam serdecznie za wszystkie dziękuję. Kochani, karty jak zawsze potasowane i rozłożone z najwyższą atencją i intencją, aby nie przedłużać, zapraszam do wysłuchania. Zaczniemy jak zawsze od kart tarota. A może właśnie tutaj? Hmm. Dziewiątka mieczy. No, kochani, czasami jest tak, że zostajemy jakby owładnięci przez własne myśli, przez różne sytuacje. I wtedy napędzamy taką spiralę lęku, strachu. A tak naprawdę to większość z tych sytuacji jest tylko taką fantasmagorią, naszym wyobrażeniem. Strach ma wielkie oczy, pamiętajcie. I niejednokrotnie jest tak, że wraz z pierwszymi promieniami słońca te wszystkie strachy mijają, uciekają, rozpływają się jak mgły poranne. I informacja płynąca z właśnie karty dziewiątki mieczy taka jest. Ja nie mówię, że wszystkie, ale duża część naszych strachów, naszych bojaźni o pewne sytuacje, jeśli postaramy się spojrzeć troszeczkę z innego światła, postaramy się jakby zrozumieć pewne sytuacje, albo wręcz odwrotnie, nie zastanawiając się na nie, nad nimi, nie, nie rozumiejąc ich, bo nie musimy wcale rozumieć, puszczajmy tą energię. Niejednokrotnie jest tak, że to, co wydaje się nie do pokonania, nie do przejścia, następnego dnia samo się rozwiewa. I dlatego stare powiedzenie mojej kochanej babuszki i pewnie niejednokrotnie waszych również było: prześpij się, przestań tak myśleć, poranek przyniesie rozwiązanie. I najczęściej tak bywa. Dlatego owszem, bywa trudno, ale w nas jest siła, to w nas jest ta możliwość przeciwstawienia się wszelkim niepozytywnym rzeczom, które mogą nas dotykać. Trzeba tylko chcieć i afirmować, aby było jak najlepiej, nawet jak czasami nie jest. Tyle karty tarota. Zobaczmy jeszcze energię minerałów. Cytryn. Radość. No i, że tak powiem, dziewiątka mieczy idzie w zapomnienie. Cytryn nas a, wspomoże, da nam właśnie moc, energię do działania i tą właśnie radość. Cytryn jest minerałem, który bardzo mocno wspomaga naszą wątrobę, trzustkę, układ nerwowy właśnie, tarczycę. Wspomaga e, nasz układ trawienny. Jest bardzo pomocny w przypadku nieżytu, bólu żołądka, łagodzi go. Jest e, pomocny w leczeniu stanów zapalnych, stanów zapalnych, skó- zapalnych skóry, stawów, kiedy one bolą na przykład po treningu, czy po jakimś e, przebyciu choroby, na przykład grypy. E, poprawia również, e, wzmacnia i poprawia perystaltykę jelit. Wspomaga organizm do oczyszczania, czyli również wspomaga i wątrobę, i trzustkę, i nerki do lepszego działania i pozbywania się toksyn. Wspomaga tym i działanie naszego układu immunologicznego. Pomocny jest w leczeniach dolegliwości tarczycy. Po prostu reguluje pracę hormon, hormonów. Bardzo pomocny jest w sytuacji, kiedy kobiety mają bóle porodowe. Kiedyś dawano nawet w prezencie kobiecie spodziewającej się dziecka jakiś naszyjnik, bransoletę właśnie z cytrynami. Miał łagodzić te najmocniejsze bóle w czasie porodu. Cytryn jest również minerałem, który wspomaga nas w stanach takiego gorszego samopoczucia, spadku energii witalnej, życiowej, w sytuacjach depresyjnych, kiedy mamy no, natłok myśli, gonitwę myśli. Reguluje i wzmacnia układ właśnie nerwowy. Dodaje poczucia radości, pewności siebie, rozświetla mu tak zwane mroki naszych mm, zakamarków w głowie, kiedy no, mamy niezbyt pozytywne wibracje, natłok myśli. Także radość jak najbardziej. Kolor jest cytrynu właśnie taki miodowy, cytrynowy, słoneczny. Jest właśnie taką dobrą, pozytywną, mocną energią. Cytryn dedykowany jest głównie osobom spod znaku bliźniąt, panny i lwa. Pięknie współpracuje z czakrą splotu słonecznego. Cytryn oczyszczamy pod bieżącą letnią wodą, energetyzujemy, kładąc w towarzystwie hematytów i bardzo dobrze jest wystawić cytryn na działanie promieni słonecznych, które również go wzmocnią, oczyszczą, doenergetyzują. Tyle energia minerałów. Zobaczmy, co podpowiedzą nam karty opiekuńcze, z jaką informacją, opieką do nas dzisiaj przyjdą. Mądrość, kontakt i wsłuchiwanie się. Mądrość. Kochani, nigdy nie będziemy tak naprawdę całkowicie mądrzy. Do końca naszych dni tutaj będziemy się czegoś uczyć i dobrze, ponieważ e, mądrość jak dobra, szanowana, szanująca się biblioteka, która pomnaża swoje zbiory, tak nasza mądrość wzrasta. Starajmy się uczyć, słuchać, czytać jak najwięcej, jak najbardziej e, starając się rozumieć. To nawet jeżeli czegoś nie rozumiemy, to być może nie rozumiemy tego teraz i tu, ale po kolejnym przeczytaniu książki, rozmowie z e, odpowiednią osobą, może nam coś się wtedy rozświetli. Nie staraj się kontrolować wszystkiego, zaufaj mądrości boskiego planu. Tak, to też prawda. E, nie musimy wszystkiego wiedzieć, aczkolwiek fajnie by było, abyśmy no, mieli, poszerzali swoje spektrum wiedzy, swoich doświadczeń, wiedzy na dany temat. Nie musimy być zaraz jakby geniuszami w jednej, w jednej dziedzinie, ale fajnie, jeżeli nasze spektrum się poszerza, nasza wiedza, nasza mądrość wzrasta razem z nami, aczkolwiek tak naprawdę podobno prawdziwy mędrzec a jest wtedy świadomym mędrcem, kiedy wie, że tak naprawdę nie wie niczego. Ciekawe, prawda? Kontakt. Jedna z moich mm, najbardziej lubianych podpowiedzi. Kochani, jesteśmy indywidualistami bardzo często. Cenimy swój a, świat, siebie, ale kontakt z innymi ludźmi jest w naszej naturze. Nawet jeżeli jesteśmy troszeczkę osobami wycofanymi, nawet jeżeli jesteśmy mm, zamknięci przez różne sytuacje, albo po prostu tak Tak mamy, <laughs> to jednak kontakt jest jedną z najważniejszych, a, potrzebnych nam cech. Starajmy się dbać o kontakt z przyjaciółmi, z bliskimi, życzliwymi nam ludźmi, z rodziną. Pamiętajmy również, że najlepszym przyjacielem dla nas jesteśmy my sami. Ale dobrze by było, aby wzbogacić się o nowe doznania, o nowe przyjemności, rozmowy, sytuacje, pyszne kawy, spotkania, bo ten kontakt umacnia nas w naszych um, myślach, myślach o sobie, ubogaca, bo każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inny światopogląd, inny, inny świat go otacza, widzi w innych kolorach ten świat i jeżeli spotykamy się, rozmawiamy, to ubogacamy się nawzajem. Skontaktuj się z kimś dla ciebie wyjątkowym. Ukochana osoba jest darem, który trzeba cenić. Dokładnie tak. Pomyślmy również w tych naszych kontaktach i relacjach o tym, że to może my jesteśmy dla kogoś darem, więc rozumiem, że czasami są sytuacje różne i najchętniej zamknęlibyśmy się w przysłowiowej mysiej norce, ale czasami wysuńmy chociażby czubek nosa, aby zobaczyć, czy aby ktoś nas nie potrzebuje, a może to my otwórzmy serce, aby przyjąć czyje, czyjąś obecność, czyjąś um, pomocną dłoń, uśmiech. Bardzo dobra podpowiedź na dziś. I ostatnia karta. Wsłuchiwanie się. Jedna z najważniejszych. Pamiętajcie, że cały świat, który nas otacza, wysyła mnóstwo bodźców zapachowych, dźwiękowych, barwnych, pozazmysłowych, wszelakich. I w całym tym zgiełku i harmidrze ciężko jest czasami się skupić, aby usłyszeć siebie. I ta karta nam to przypomina. Pamiętajmy o wsłuchiwaniu się w siebie, w swoje potrzeby, w swoje upodobania, w swoje chęci, w swoje marzenia, bo to jest naprawdę bardzo istotne. Słuchaj, co podpowiada ci rozsądek. Pozwól, by twój wewnętrzny kompas wskazywał kierunek twojego życia, bo tak naprawdę to my jesteśmy własnymi okrętami na całym wielkim oceanie naszego życia. I to od nas, od naszych decyzji, od wsłuchiwania się w to, co jest dla nas potrzebne, zależy nasz kierunek. Starajmy się właśnie poświęcić chociażby ułamek naszego czasu każdego dnia, aby usiąść, zastanowić się, wsłuchać w siebie i obrać ten najwłaściwszy dla nas kierunek. Tyle energia kart. Zobaczmy jeszcze, z jaką podpowiedzią, jaką energią przyjdą do nas runy.
Hmm, bardzo silna. Runa żniwa. Kochani, runą żniwa opiekuje się Jowisz, silna, mocna, bardzo płodna planeta. I właśnie o takim czasie, <clears throat> przepraszam, nam mówi. Żniwa to czas, kiedy ciężką pracą zasialiśmy nasz wspaniały ogród, a teraz ten ogród wydaje nam plony. Teraz jest czas na to, aby zebrać wszystko to, co najlepsze, najwłaściwsze. Może poczynić pewne zbiory, pewne zapasy na dalszy czas, ale teraz jest czas żniw. Teraz doceńmy, cieszmy się, świętujmy, zbierajmy wszystkie plony, wszystko to, co dla nas najlepsze. Runa żniwa jest używana również do wszelkich czynień <clears throat> właśnie takich dostatku, przyciągania tego, co najlepsze. Runa żniwa jest również runą bardzo opiekuńczą, hojną. To czas spełniania się marzeń, to czas degustacji, to czas spotkań, to czas wspaniałych, dobrych relacji. A to przysłowiowy czas zbiorów, właśnie żniw. Kochani, tyle na dziś. Zaczęło się niezbyt przyjemnie, ale myślę, że siłą naszej woli, siłą naszego serca, siłą naszych dobrych wibracji, dobrych myśli jesteśmy w stanie wyjść z tego przygnębienia, odegnać wszystkie strachy, które nas być może czasami dopadają, bo większość z nich jest tak naprawdę malutka. A i tylko od nas tak naprawdę zależy, czy będziemy się bać, czy przegonimy je, rozwiejemy jak poranne mgły. Do tego będzie nam potrzebna nasza mądrość, dlatego starajmy się być mądrymi ludźmi. Starajmy się żyć w kontakcie z naturą, przyrodą, doceniać kontakt z naszymi bliskimi, przyjaciółmi, rodziną. Nie zapominajmy również, że najlepszym przyjacielem nas samych jesteśmy my. I starajmy się wsłuchiwać właśnie w siebie, bo wewnątrz nas jest odpowiedź na każdą nurtującą nas kwestię. Odpowiedź na wszystko, co jest nam potrzebne i co jest nam zbędne. Korzystajmy z energii minerałów. Dziś jest to cytryn, radość i niech ta piękna, słoneczna energia wszystkim nam służy, przysporzy radości. A runa żniwa potwierdza ten czas, umacnia nas w tym dobrym, radosnym czasie zbiorów, właśnie żniw. Cieszmy się tym czasem, cieszmy się piękną pogodą, która jest na zewnątrz, cieszmy się dniem, radujmy się z kontaktu i bądźmy dla siebie życzliwi, dobrzy, a wszechświat nam na pewno odwzajemni to nasze uczucie radości. I tego Wam z całego serca życzę. Pięknie dziękuję za dzisiejsze spotkanie i do usłyszenia jutro.